So shut it, shut it, shut it out.
Potem będą gadać, że ja takie te seksistowskie uwagi i tak dalej. A to nieprawda jest. Danusia w bardzo pięknej katanie przyszła. Na mnie krzyczą, że marynarka, marynarka. Mówi się Jacek Sobala, witam w szybkich mediach. Jest wtorek, 21 maja, niech ja zgadnę, 22, no 26 minęła, tak. 507 964 253 507 964 253. We wczorajszym odcinku, to Państwo pamiętają, o czym było, o Tusku, tak? Dzisiaj też będzie o Tusku. Dzisiaj będę mówił o tym, że Tusk ma gest, bo 10 miliardów przeznaczył na bagno, a dla tych pogorzelców aż po 2000. Ale zanim o tym zacznę, bo jutro jest środa i w środę będzie w kioskach na Państwa czekał jak zawsze tygodnik. Zaraz Państwu pokażę Telekino okładkę. Tam na okładce jest pewna miła pani. I to jest właśnie temat numeru, rozmowa z tą panią. Putin chce przejąć kontrolę nad Zachodem, to jego O tak właśnie wygląda. Putin chce przejąć kontrolę nad Zachodem, to jego ostateczny cel. Tym, co zauważam po 10 latach badań nad działaniami Rosji w celu zmiany sposobu myślenia ludzi, jest to, że nawet najlepsi eksperci nie uświadamiają sobie, jak ogromna jest siła rażenia tego zjawiska. A najgorsze jest to, że rosyjski przekaz jest wręcz przeznaczony do manipulacji nad podejmowaniem decyzji przez innych ludzi oraz manipulacji ich zachowaniem. Z Jessicą Aro, znaną na świecie fińską dziennikarką tropiącą manipulację w Rosji, rozmawia Michał Rachoń i to jest temat okładkowy, temat tego numeru. A poza tym w tygodniku Piotr Lisiewicz pisze o kłamstwo Tuska o Lechu Kaczyńskim, popychadło Moskwy ściga rosyjskie wpływy. Grzegorz Wierzchołowski, Czerwona Gwardia kontra generał, kulisy nagonki na generała Jarosława Gromadzińskiego. Edukacja obywatelska, czyli zemsta rządu Tuska za hit. Tym się zajął Hubert Kowalski. No chodzi oczywiście o książkę pana profesora Ruszkowskiego, tak? Jak dwie polskie spółki łamały sankcje nałożone na Rosję, to ujawnia Piotr Nisztor. Z Rafałem Patyrą rozmawia Anna Zyzek. Rośniemy szybciej niż drożdżowe ciasto, mówi Rafał Patyra. Kto to jest Rafał Patyra, to każde dziecko wie. No. Migracyjna pułapka Europy. O tym pisze Maciek Kożuszek i Antoni Rybczyński o słowackim zamachu. Słowacki Cyba czy operacja Rosjan. Ja Państwa jak zawsze bardzo serdecznie namawiam, bo zacznę rozliczać, tak? Do tego, żeby Państwo poświęcili wczoraj, Boże, jutro, trochę czasu na lekturę, jest co czytać. Proszę szanownych Państwa, premier Donald Tusk kilka tygodni temu ogłosił taki Nowy plan obrony i odstraszania pod kryptonimem Tarcza Wschód. Kryptonim musi być. Jak nie ma kryptonimu, to taka akcja jest nieważna. Nie, bo to taki dygresja mnie dopadła, ale to może innym razem opowiem, tak? Mi się przypomniał taki epizod, jak no też była taka akcja pod kryptonimem, to starsze dzieci mogą kojarzyć z 40-latka takie akcje właśnie. Rozpoczynamy wielki projekt budowy bezpiecznej granicy, w tym systemu fortyfikacji, a także takiego ukształtowania terenu decyzji środowiskowych, które spowodują, że ta granica będzie nie do przejścia dla potencjalnego wroga. Tak mówił Tusk i zapowiedział, że na ten cel ma być przeznaczone 10 miliardów złotych. No akurat do tego powinniśmy być przyzwyczajeni, no bo przecież wiemy, że mają rozmach. Trzy kropki. Ale ponieważ przysłowie mówi, że strzeżonego i tak dalej, to posłowie Zjednoczonej Prawicy Jacek Ozdoba, Andrzej Śliwka zorganizowali dzisiaj taką konferencję prasową przed gmachem MON-u, na której zapowiedzieli weryfikację tych zapowiedzi w resorcie. Proszę sobie wyobrazić, że oni ich wpuścili. Wpuścili ich tam do tego MON-u, tylko że nikt z nimi nie rozmawiał. Także nadal nic nie wiadomo, na co te 10 miliardów złotych będzie przeznaczone. Natomiast w programie TVP w likwidacji gościem był pan minister Siemoniak. Z panem ministrem Siemoniakiem rozmawiała sama pani redaktor Justyna Dobrosz-Oracz. Proszę posłuchać, jak na pytanie, na co będą przeznaczone te miliardy, odpowiedział pan minister Siemoniak. Pani redaktor Justyna Dobrosz-Oracz zapytała wprost, na co będą przeznaczone te 10 miliardów złotych, a Siemoniak na to odpowie. Telekino, bardzo uprzejmie proszę.
Budowa Tarczy Wschód.
Teraz to mamy.
Na co będą wydane te 10 miliardów złotych? Na budowę, nie wiem, sztucznych kanałów, okopów? Zaminować się przecież granicy nie da.
Umocnień. Chodzi o to, żeby powstały zapory takie o charakterze naturalnym, bagna, mokradła, utrudnienia dla przemarszu wojsk.
Fantastycznie. Moja sugestia jest taka, czy mój wkład, żeby oni koniecznie pamiętali o zalesieniu. Zalesienie jest bardzo ważne. Jak takie dęby staną na drodze tych ruskich tanków, a czy tam, no jest tak, jest słaby punkt w tym, bo to musi zdążyć wyrosnąć, ale bądźmy optymistami, no. Poza tym zieloni się nie przyczepią, bo przecież o to chodzi, żeby było jak najwięcej, prawda? Natomiast absolutnie serio, no bez poczucia humoru, to sztywniak jest. Do tematu ochrony granicy podchodzi Mateusz Morawiecki i ja uprzedzam lojalnie, że w tym, co państwo za chwilę zobaczą, to w ogóle nie będzie okazji do żadnego śmiechu. Hi, hi, ha, ha. Telekino, bardzo proszę, pokażcie ten spot Morawieckiego.
To mój rząd, Prawo i Sprawiedliwość, mój obóz polityczny, który w taki sposób zdecydowany prześwietlił intencje Putina, intencje Łukaszenki od samego początku. Od samego początku tych zagrożeń rosyjskich, to mam na myśli od czasów pana prezydenta Lecha Kaczyńskiego, a potem działania jego brata po katastrofie smoleńskiej prezesa Jarosława Kaczyńskiego prowadziły do tego, żeby tę granicę umacniać. Ta linia granicy wschodniej jest święta dla nas. Nie możemy oddać ani piędzi, ani kawałka ziemi.
Wszyscy pamiętamy, co mówił Donald Tusk jeszcze wtedy, kiedy właśnie trwał ten atak ze strony służb białorusko-rosyjskich, atak hybrydowy na naszą granicę.
To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi.
W ten sposób negował twardą obronę granicy, którą Prawo i Sprawiedliwość od początku prowadziło. Jestem również kandydatem do Parlamentu Europejskiego z listy Prawa i Sprawiedliwości z tego okręgu ziemi podlaskiej, warmińsko-mazurskiej. Dla mnie kwestia bezpieczeństwa jest kwestią priorytetową. Jeśli mieszkańcy mi zaufają, mogą mieć gwarancję, że również dotychczas, tak jak w rządzie Rzeczypospolitej Polskiej, jak w Sejmie RP, tak samo na arenie międzynarodowej będę zabiegał o kolejne środki na wsparcie twardej obrony granicy Rzeczypospolitej Polskiej.
Gdyby nie działania pana premiera Morawieckiego, gdyby nie działania polskiego rządu Prawa i Sprawiedliwości, u nas tutaj na terenie powiatu sokólskiego, ale też duża część Polski, cała Polska Wschodnia byłaby zdestabilizowana, byśmy nie mogli pomóc Ukraińcom, byśmy nie mogli po prostu mieć i spokojnie tutaj żyć.
Ja, proszę Państwa, co ja będę, prawda? Mhm. Pani Agata z Białegostoku jest z nami. Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu, panie Jacku, dobry wieczór państwu. Cieszę się, że dodzwoniłam się znowu do państwa bardzo szybko. To znaczy chciałam poruszyć kilka spraw. Pierwsza sprawa to w piątek oglądałam program Agora w waszej stacji prowadzony przez pana redaktora Klarenbacha. I tam występowała między innymi pani poseł Paszkowska. Pani poseł Paszkowska to jest taką osobą, która jak występuje w Sejmie, to mnie w ogóle doprowadza ciśnienie moje do parametrów powyżej 200. To jest taka wredna baba, ruda, w okularach, która ostatnio bardzo, że tak powiem, pluła na krzyż. No bo oczywiście pan Trzaskowski zamiast się zająć pogorzelcami, to wypowiedział wojnę krzyżowi. Ja chciałam tylko przypomnieć pani Paszkowskiej, że już komuniści w przeszłości bardzo, bardzo, że tak powiem, prowadzili wojnę z krzyżami, z Kościołem i im ta wojna nie udała się. Przegrali tą walkę, więc myślę, że dzisiaj pan Trzaskowski, cała ta ekipa 13 grudnia przegra też wojnę z Kościołem i z krzyżami.
A pani Paszkowskiej to chciałam powiedzieć, że w przyszłości z racji swojego zawodu to miałam do czynienia z osobami, z komunistami, którzy w przeszłości też prowadzili walkę z krzyżami, z Kościołem, a już w swojej końcówce swojego życia, kiedy byli chorzy i słabi, to niestety tego krzyża i tej drogi do Pana Boga szukali, więc myślę, że z panią Paszkowską będzie podobnie. Następna sprawa, jaką chciałam poruszyć, to sprawa komisji. Ja nie wiem, wie pan co, im dłużej się zastanawiam nad nami jako społeczeństwem, to myślę, że my jesteśmy idiotami. Bo jak mogliśmy uwierzyć Tuskowi, który tyle obiecywał, czego on tu nie będzie robił w tej Polsce, jak to będzie dobrze, jak to Polska będzie uśmiechnięta, radosna. A co nam serwuje? Serwuje kolejną komisję. Już mamy dosyć tych komisji w Sejmie, za które oczywiście my płacimy, tego kabaretu w kiepskim stylu, bo to nawet tego chyba do kabaretu nie można podciągnąć. A teraz jeszcze serwuje nam komisję jakąś rządową, która ma sprawdzać, sprawdzać na pewno PiS i dokopać PiSowi, a nie sprawdzać Tuska, co robił w przeszłości, w latach, kiedy poprzednio zajmował się rządem. I to chyba wszystko, co na dzisiaj miałam do powiedzenia. Dziękuję panu bardzo, dziękuję państwu. Dobranoc.
Pozdrawiam serdecznie, wszystkiego dobrego, miłego wieczoru, pani Agato. Ale z tą komisją to tak nie będzie, jak pani mówiła. Nie, no przecież to jest taka fajna komisja, że tam już tak. Raport to już w ogóle jest napisany, umówmy się. On będzie ogłoszony wkrótce, czyli niebawem. Zaraz po tych wyborach, to dzisiaj zapowiadał pan premier. Właśnie, zajmijmy się tą komisją. A, bo bym zapomniał, pani mówiła o pani Paszkowskiej. Wojtka Paszkowskiego chciałem pozdrowić, taki kumpel z dzieciństwa mi się przypomniało. No, to jak ogląda, to wszystkiego dobrego. No więc tak, już wiemy, jak będzie wyglądała ta komisja Tuska do spraw badania rosyjskich wpływów. Dzisiaj po posiedzeniu rządu pan premier poinformował o tym na konferencji. Komisja będzie się składać ze specjalistów, tak powiedział? Liczyć od 9 do 13 członków. To jest ciekawe. Czy oni się nie mogą zdecydować, że ilu ona będzie liczyć, dlatego od 9 do 13? Czy to jest tak, no bo teraz no, przeżywamy taki okres rotacyjny, jeżeli chodzi o różne stanowiska, że tak będą rotować składem, że tak raz będzie 9, raz 11, ale maksymalnie 13. Nie wiem. O to nie dopytali. No i ponieważ to wszyscy mają być specjaliści tacy apolityczni, to będą ich mianowali tam Poszczególni ministrowie. No, Siemoniak, Kamysz, Sikorski i tak dalej, i tak dalej. A na czele tej komisji stanie pan generał Jarosław Stróżyk, szef Służby Kontrwywiadu Wojskowego. Także pani Agatko, nie, nie, to nie jest taka komisja jak tego Jońskiego czy tam Szczerby. Nie, to jest zupełnie, zupełnie inna zabawa. Tu w co innego będziemy się bawić. Pan profesor Antoni Dudak, to jest taki politolog, historyk z UKSW. No, najkrócej mówiąc, no nie da się pana profesora posądzić o to, że on sprzyja PiS-owi. Tego się o nim nie da powiedzieć w żaden żywy sposób. On powiedział w takiej rozmowie z portalem Do Rzeczy na temat tej komisji, że to będzie kompromitacja. Dokładnie powiedział tak. Zobaczymy, co ta komisja ogłosi za 2 miesiące. Moim zdaniem to będzie kompromitacja, ale widocznie do czegoś jest to Tuskowi potrzebne, żeby taki raport ogłosić, a jak go nie ogłosi, to będzie miał jeszcze większy problem. Tam pytano na tej konferencji o rolników prowadzących głodówkę w Sejmie. Państwo wiedzą, że tam jest bardzo dramatyczna sytuacja z tymi chłopakami. Tusk bezczelnie i z pogardą powiedział, że ja już w tej sprawie rolników, konkretnie w sprawie protestujących w Sejmie działaczy wypowiadałem się. Nie jestem przekonany, że działaczom związkowym tej grupce, która okupuje jedno z pomieszczeń sejmowych, chodzi o załatwienie jakiegokolwiek problemu. Życzę wszystkim dobrej kondycji, zdrowia. Uważam, że nie warto narażać dla manifestacji politycznych własnego zdrowia. Nikt nie czuje się komfortowo w takiej sytuacji. Nie życzę nikomu takich zdarzeń. Według Tuska normalnym trybem, no ja cytuję, normalnym trybem jest spotkanie z ministrem rolnictwa. Ta polityczna manifestacja w Sejmie to nie jest obrona interesów rolników, tylko polityka. Tam wcześniej rolnicy stosowali taki apel do Tuska i uczynili to po niemiecku. Jako protestujący zostało nas tylko 3. Chcieliśmy podzielić się najnowszymi informacjami, tak mówili. Kolega ostatni wczoraj wieczorem został zabrany, wcześniej w sobotę 2 zabrało pogotowie. Chcielibyśmy zwrócić się z apelem do premiera Donalda Tuska. Nadal na niego czekamy. Liczymy, że jutro się z nami spotka. Jutro jest posiedzenie Sejmu. Nawet teraz nam się ciężko mówi, bo jesteśmy 9. dzień na głodówce, a 13. dzień w Sejmie. Apeluję do pana premiera, to nie są przelewki. Chcemy przeżyć ten strajk. W imię czego zmusza nas do takiego poświęcenia? Dla jego ego? Spróbuję zaapelować do niego inaczej, skoro nie rozumie nas, tylko rozumie język Ursuli von der Leyen, to zwrócę się w języku pani Ursuli. Może teraz pan premier zrozumie, ten język jest mu chyba bliższy niż polski. Liczymy, że jutro spotkamy się z premierem. Sprawa nie jest rozwiązana. Widać arogancję pana premiera, tak mówili ci rolnicy. Bardzo kulturalnie, bardzo delikatnie, moim zdaniem, opisali tę sytuację. Powiedz do mnie jeszcze raz, młody człowieku, bo ja nie wiem, co ty powiedziałeś. Pan Grzegorz z Jastrzębia Zdroju. Grzegorz Brzęczyszczykiewicz. Dobry wieczór.
Halo, panie Grzegorzu.
Halo?
Tak, słucham pana.
Ja czekam.
Już pan jest na antenie, proszę mówić.
A, dziękuję. Dobry wieczór panu.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dobry wieczór. Bardzo dobry wieczór.
Okej. Ja chciałem poruszyć tą sprawę, że po prostu wszyscy ci demokraci czerwoni strasznie się zrobili teraz demokratyczni, bardziej niż wszyscy Polacy.
Ja mam taką serdeczną prośbę, panie Grzegorzu, proszę ściszyć telewizor, bo pan czeka, aż pan siebie usłyszy w tym telewizorze.
Okej.
W związku z tą sytuacją robią się te pauzy. One są no, dramatyczne, ale przeszkadzają w słuchaniu pana.
Okej, już ściszyłem.
Proszę mówić.
Chodzi mi o to, że po prostu im przeszkadza krzyż, a nie przeszkadzał kiedyś Bierut, Lenin w każdej jednej instytucji. Ja za młodu, bo nie jestem może takim aż w podeszłym wieku człowiekiem, ale kiedyś pamiętam, na szturmówkach nosili Lenina, Stalina. Wszystko klaskało się tego, a teraz im przeszkadza krzyż. A kiedyś im nie przeszkadzało to i klaskali i wielbili tych ludobójców, po prostu ludobójców. Dziękuję bardzo.
Ludobójcy w dalszym ciągu bardzo uprzejmie dziękuję im nie przeszkadzają. Na tej konferencji prasowej, proszę państwa, po posiedzeniu rządu, tam Tusk też ogłosił, że były szef Rządowego Centrum Legislacji Krzysztof Szczucki od wczesnego lata do zimy ubiegłego roku zatrudnił 6 pracowników, którzy nie świadczyli żadnej pracy, ani w RCL-u, ani w żadnej podległej instytucji, nie logowali się nawet na komputerach, tak powiedział. Zarzucił, że wspomniani pracownicy organizowali Szczuckiemu kampanię wyborczą. W ciągu kilku miesięcy wypłacono im 900 tysięcy złotych, do tego dodatkowo 120 tysięcy na gadżety wyborcze i eventy. Była kampania reklamowa, różne eventy, które promowały legislację, tak to się nazywało. Wszystkie miały miejsce w okręgu wyborczym pana Szczuckiego. Jest odpowiedź na te oskarżenia Tuska. Na X-ie, czyli dawnym Twitterze, pan profesor Szczucki napisał tak. Panie premierze Tusk, nie obawiam się pana kłamliwych ataków. Wszystkie zarzuty wobec mnie są nieprawdziwe. Moje działania jako urzędnika państwowego zawsze były zgodne z prawem. Widać, że nie idzie panu rządzenie i spełnianie obietnic wyborczych, więc zajmuje się pan tym, co potrafi najlepiej, tematami zastępczymi. Skieruję do prokuratury zawiadomienie o składaniu fałszywych oskarżeń przez pana i pana współpracowników. Ja zwracam uwagę na ten gest Tuska. Oni to ogłosili, no, że on o tym mówił bez tam mrugnięcia powieką, no to chyba nikogo nie zaskakuje. Ale oni to ogłosili oficjalnie na swoim profilu, mam na myśli tę całą Platformę, Koalicję Obywatelską i tak dalej.
I rząd jako sukces, że oni się zdecydowali pomóc w tej trudnej sytuacji tym pogorzelcom, tym kupcom, których dorobek życia poszedł z dymem razem z tą halą w Warszawie. I ogłosili, że o tam przy jakichś niedużych wymaganiach, jednak takich, no, że trzeba będzie coś wypełnić i tak dalej. Każdy z nich dostanie aż po 2000. Po 2000 złotych dostaną. Mhm. A 10 miliardów, zwracam Państwa uwagę, przeznaczają, i Siemoniak też to przyznał przecież, szczerze, na co? Na bagna. No. Z takimi ludźmi mamy do czynienia, a jednocześnie o tych rolnikach Tusk mówi z taką pogardą i tak bezczelnie. No dobrze, wszyscy o tym doskonale wiemy, że łączy ich te 8 gwiazdek, stanowiska i kasa, jaka jest związana z tym rządzeniem. Wiceminister spraw zagranicznych, który chyba otrzymał to stanowisko, ja wiem, no tak bardziej po mieczu po prostu. W Radio Z zapytany, czy Hołownia powinien pozostać marszałkiem Sejmu do końca kadencji, powiedział, to jest decyzja Polski 2050, czy ewentualnie całej trzeciej drogi. Moim zdaniem pan marszałek dobrze wykonuje swoją pracę, obserwuję go regularnie, bo siedzę w ławach sejmowych i bardzo to dobrze robi. Powinien kontynuować. Nie widzę powodu, żeby go zmieniać. Zobaczymy, jakie będą decyzje na szczytach partii. Koalicjanci, czyli czterech liderów się zbiera, dyskutuje i rozważa. Ja uważam, że pan Szymon Hołownia powinien zostać. Czyli oni chcą zepsuć tę zabawę rotacyjnego pod hasłem znanym dzięki wicemarszałkowi z PSL-u, że tam rotacyjna to może być kosiarka. No oczywiście takie słowa pana Władysława Teofila Bartoszewskiego nie mogły pozostać bez komentarza i bez odpowiedzi. Za chwilę państwu powiem, jaki to był komentarz. Pan Paweł ze Strzelna jest z nami, jeżeli dobrze zrozumiałem. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, dzień dobry, dobry wieczór. Witam pana rektora, witam państwa. Proszę państwa, miałbym takie dwa tematy. Jeden taki też taki organizacyjny, co wydaje mi się taki bardzo ważny, bo ten sposób taki wysławiania się takiej tej naszej strony, no jeżeli on idzie w taki ten ton agresywny, takim dużą ilością epitetów, no na pewno nie sprzyja temu, żeby jakąś no, debatę z tą drugą stroną prowadzić, czy na przykład zachęcić tą drugą stronę, żeby ona być może nawet zainteresowała się tym, co my mamy do powiedzenia. A w taki sposób wypowiadanie się, to miałem niestety taką wątpliwą przyjemność słuchać na antenach konkurencyjnej stacji, gdzie no, nasza strona była nawet nazywana szczurami i nawet nikt nie reagował. I ja nie chciałbym, żebyśmy my też szli w te same kolejny, bo to na pewno nie buduje jakiegoś takiego wizerunku nas jakby jak tej całości. A taka krótka, być może no, takie odreagowanie, może komuś tam jakoś to ulży, ale tak naprawdę w takiej dłuższej perspektywie no, jednak no, nie przysłuży się nam jako całości. A drugi temat, jaki chciałbym poruszyć, to wrzucanie właśnie tematów przez obecnego premiera, który tym, no, przez, jak podejrzewam, przez właśnie pana Trzaskowskiego wrzucił temat właśnie zakazu krzyży tutaj w ratuszu i zajmowanie się tym, ja nie proszę mnie źle zrozumieć, ale zajmowanie się tym tylko i wyłącznie jakby to była no, najważniejsza sprawa w życiu, gdzie są tematy w tym momencie chyba nawet istotniejsze moim zdaniem, bo przed wyborami na przykład warto byłoby podkreślać, że no, i CPK jest tamowany, sport w Szczecinie kontenerowy, ta droga, która ma być, ta nowa, miała być budowana, to podobno też nie do końca będzie, być może ta niemiecka ma być. I to tak wszystko takie rozbywane, a tutaj no, temat właśnie tych krzyży jest no, według mnie po prostu no, zbyt mocno jakby podnoszony, w sensie takim, że można byłoby, no oczywiście ja nie mówię, że to nie jest ważne, tylko chodzi mi, że są ważne w tym momencie chyba sprawy takie no, duże, chyba bardziej ważne jakby dla nas dla całości, bo to będzie na pewno no, w perspektywie dłuższej odbijać się też na to, jak będzie się nam żyło w ogóle wszystkim momencie, czy ktoś wierzy, czy nie wierzy i po prostu to chciałem powiedzieć.
Bardzo uprzejmie dziękuję, panie Pawle, pozdrawiam serdecznie. Nie zgadzam się z panem w całej pełni i rozciągłości w ogóle. Od końca poczynając, to jest tak, że z tymi krzyżami to też jest ważne. To też jest ważne, to nawet Elon Musk zwrócił na to uwagę i proszę sobie wygooglować. Elon Musk <clears throat> to skomentował w ten sposób, że to wstyd, że małpują takie najgorsze rzeczy ze Stanów, tak jak ta walka właśnie z krzyżem, którą ten lewak <laughs> z ratusza wprowadził. Powiedziałem tak dlatego, że nie zgadzam się z panem również, jeżeli chodzi o ten język. Na przykład ja dzisiaj, a to już jest no, prawie 20 minuta tego programu, jak nie więcej, ani razu nie powiedziałem o Tusku, że to chyży rój. Tak się hamuje, tak się powstrzymuje. Ja już nie mówię, że tam nie mówię tak, jakbym chciał powiedzieć. Nie, nie, bo to nigdy tak nie mówiłem. Nie, nie, nie przesadzajmy, naprawdę. Ciężko jest zachować kulturę, jak się ma przed sobą taką No właśnie. Więc to nie jest tak najgorzej, panie Pawle. Nie, nie. To jest normalny spór w demokracji. Nie bądźmy tacy jak ten rotacyjny, który udaje, że nie, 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 naprawdę zachowujmy się kulturalnie wszyscy i tak dalej. Tak? No to może niech dadzą dobry przykład. Ja Państwu obiecałem, że zacytuję komentarz do tych słów Władysława Teofila Bartoszewskiego, który powiedział, przypominam, że nie, Hołownia jest fajny, Hołownia jest w porządku, niech Hołownia zostanie, po co go rotować? Oczywiście, że nie mogły takie słowa pozostać bez komentarza. Zareagowała temperamentna pani poseł Anna Maria Żukowska z Lewicy, no bo to przecież właśnie Włodzimierz Czarzasty miałby zrotować, czyli zamienić tego Hołownia na stanowisku marszałka. Jeżeli Trzecia Droga nie dotrzyma umowy, Lewica powinna wyjść z koalicji, to decyzja Lewicy. Tak napisała na Platformie X pani poseł Żukowska i na pewno już zaczęła temperować kredki na ten protest. Ja bardzo uprzejmie Państwu dziękuję. Nie zdążę opowiedzieć o tym, że nie chcę Państwa wkurzać. No, nawet taka Portugalia, tak? Nie, ja bardzo lubię, to nie o to chodzi. Nawet taka Portugalia będzie sobie budować własne CPK, a my nie. My nie. Dlaczego? No to Państwo wiedzą dlaczego. Premier Portugalii ogłosił plan budowy nowego lotniska dla Lizbony, położonego 40 km na wschód od centrum miasta, które docelowo zastąpi obecny port lotniczy, stanowić będzie hub linii lotniczych. Pomimo faktu, że Portugalczycy nie mają na razie nic poza wybraną lokalizacją, widać jednak, że mają lepszych doradców od ministra Laska, który uparcie twierdzi, że w Polsce, mając w ręku master plan, decyzję środowiskową, gotowe projekty, sama budowa przeciągnie się do 2032-2035. Portugalczycy prezentują również pożałowania godną gigantomanię. Ich projekt przewiduje możliwość modułowej rozbudowy lotniska nawet do 100 milionów pasażerów. Tak napisał dzisiaj prezes Stowarzyszenia Tak dla CPK Maciej Wilk. No, nie chciałem Państwa denerwować. Proszę pozostać z Republiką. Za chwilę Maciek Kożuszek.